Cześć, witam ponownie. Teraz zobaczymy, co dla nas
Where you pass, greatness follows.
dziadzia przygotował. Jakieś zadania przed ostatecznym testem. Okej. Co musimy tu zrobić? Aha, zebrać z drzew jakieś takie wisiorki. Tego nie mogę? Dziwne. Zanim się włączyć. Tak, jeszcze tych pokonać. No dobra. O, jaki cwaniak.
I do not have enough energy.
Te przyzwane są dużo słabsze na szczęście. O, mamy. Okej, tu już aż kusi, żeby się rolnąć, jednak myślę, że nie będę tego robił. Bo jest bardzo... No, chociaż może bym przeżył. Jakbym na to kółko skoczył. Ło, jaki krytyk za stówę.
Not enough energy.
Rekord chyba. Dobrze, dobrze. Ciekawe, czy to mógł tym balonem polecieć. Chciałbym w sumie. O,
I cannot do that yet.
że tak powiem, to nie dla mnie. Nara.
Not ready yet.
Wrócę później. Nie jakby działa z aż tylu.
I cannot do that yet.
No dobra. Teraz sobie coś zjem może. Tak na szybko. No już. No, jest to jakaś przeszkoda ci <laughs> biegający. Czy on na mnie biegnie? Ojej.
That ability is not ready yet. Not ready yet. That ability is not ready yet. I need to target something first. I am out of range. I cannot do that yet. That ability is not ready yet.
No dobra. Jakoś się udało, no ale muszę coś zjeść. Gdzie są następne? Tutaj. O, tych biegających nie lubię, nie są za ciekawi w biciu. Ty chodź tutaj, chodź tu.
I need to get closer. Not ready yet. I cannot do that yet.
Okej, jeszcze dwóch. Te rzeczy, aha, jeszcze te wiszące rzeczy. O, muszę zebrać. A dobra, będziemy bić tego.
Not ready yet. That ability is not ready yet.
Tu chodźcie, poza zasięg tamtych biegających.
I cannot do that yet.
Malachite. Dobra. To jakoś tak. O, jest jeden.
It is too far away. Not ready yet. I am out of range.
Trochę irytujące są te potwory, nie powiem. Dobra. Jeszcze jeden wisiorek. Gdzieś tu powinien być pewnie.
That ability is not ready yet.
Dobra. Jest tutaj. No i dwa pościgi zaliczone, super. Możemy oddać.
It is good to see you, my student.
I achievement. Proszę, proszę.
For 3,000 years, we have passed the knowledge of our people down, elder to youth, master to student.
Okej, sobie teraz go posłuchamy.
Every elder reaches the day when he must pass on and plant his stave with the staves of his ancestors. Today is the day when my staff joins these woods. Our people have lived the whole of their lives on this great turtle, Shen Zin Su, but not in hundreds of years has anyone spoken to him. Now Shen Zin Su is ill, and we are all in danger. With the help of the elements, you will break the silence. You will speak to him.
O mama. Gruba sprawa.
Asa and Ji have retrieved the spirits and brought them here.
It is too far away.
You are to go with them. Speak to the great Shen Zin Su and do what must be done to save our people. You've come far, my young student.
Oh yeah.
I see within you a great hero.
Czekaj, czekaj, że to mówi.
I leave the fate of this land to you.
Pewno. Okej. Ej, dziadzia. Znikł. No dobra. Oni tak mają. Ci mistrzowie. Uuu. Balonem polecę chyba.
We are ready to go whenever you are. Hello, friend.
Pani Pandzia jest gotowa.
Or if you want to wander the woods a while, Asa and I can hang out here. You know, just the two of us.
Hop in. Do not listen to him. We've got work to do.
Okej.
Where's Master Shang?
Gee, they were in the Wood of Staves. You know where Master Sheng is now.
Lecimy balonikiem, fajnie. Co to jest ryba? A nie, to jest tam żywiołaczek.
Let a Pandoran hope, would you? I'm going to miss the old man.
Dokąd my to lecimy?
Gee, be respectful when we speak to Shen Zin Su.
No tutaj nic? Tu się nic nie robi? Ciekawe.
When am I not respectful? You hurt me, Asa.
I might, if you embarrass us.
Czy to jest wielki żółw? Teraz rozumiem.
Shen Zin Su, we are the descendants of Lu Lang. We've sensed your pain, and we want to help.
Ciekawe. Zupełnie jak w Naruto. Tam też był taki żółw wielki.
What ails you, Shen Zin Su?
Jak wyspa.
What can we do?
I am In pain, but it warms my heart that Liu Lang's grandchildren have not forgotten me. There is a thorn in my side. I cannot remove it.
Coś na to poradzimy.
The pain is unbearable, and I can no longer swim straight. Please, grandchildren, can you remove this thorn?
Rzecz jasna.
I cannot do so on my own.
Of course, Shenzinsu. But your shell is large and I do not know where this thorn could be.
It is in the forest, where your feet do not walk. Continue along the mountains, and you will find it.
We will find it, and we will remove it.
Znając życie gdzieś tutaj.
You have our word.
Thank you, grandchildren.
No dobra. <clears throat> Musimy znaleźć
A thorn? I left my tweezers at home. How could such a thing cause pain to something so large?
We will know soon enough.
gigantyczny żółw. Kto by pomyślał? Fajnie, fajnie.
Are you seeing what I'm seeing? Is that a boat?
<laughs>
It is a boat. A whole airship. That's a bigger thorn than I was expecting.
Those aren't Pandaren down there. They've got no fur.
Someone has crashed into our island. Removing this thorn may be more complicated than we thought.
Użyję energii chi i go usunę.
We should let Elder Xiaopai know, and then plan our next move.
No dobra. Uuu, spadochron. Fajnie. Ups. No dobrze. Mało wziął.
I cannot do that yet.
Okej. Co ty mi powiesz?
What wisdom do you seek? Slow down.
No dobra.
Life is to be savored.
Idziemy otworzyć bramę, żeby pomóc wielkiemu żółwiowi, żeby mógł płynąć sobie dalej i nie cierpiał za bardzo przy tym. Teraz go tak boli, że nie może pływać za szybko.
All right, let's go.
Pani Pandzia przyszła. Idziemy. Szkoda, że oni tak nie umią. Jestem ciekaw, jak to będzie rozwiązane, jak usunie się tą łódź. No, otwierajcie. Co on ma, bazukę? Jojo Iron Bro.
The gate is jammed.
I need to get closer.
Let me try.
Siłacz.
<clears throat> Did they prop this door up against a boulder?
Ty, bo ci żyłka pęknie, uważaj, ziomuś.
Oh, it won't budge.
O, o. <laughs> Spoko.
Well done, Jojo.
Jojo da radę. Pangolin. No dobra, teraz pewnie będziemy musieli coś zebrać, żeby coś z tym statkiem zrobić.
Wait, are these friends of yours?
O, wow. Level 10.
Never met them before in my life. Pandaren don't really come in any bad flavors, though.
Okej.
Korga Strongmane, once prisoner of the Alliance, now free and woefully unarmed Tauren.
Brewmaster. Mist Waver. I Windwalker.
Good to meet you, Pandaren.
The Alliance? If the crashed ship is theirs, we need to contact them.
The Horde stands by you.
Jojo, would you come with me?
Kim ja chcę być?
We need to dislodge that ship, Korga. If we help your crewmates, can you help us?
Gladly, my new friend. Our engineer is still in the wilds.
Czyli to jest tank killer damage.
You'll need to rescue him first.
Well, we've got a master person finder here. We're on it.
No nie mam pojęcia, na kogo się chcę zdecydować. Healerem nie, bo w sumie... A, zagramy sobie damage'em, a co? Zobaczymy, co to robi. Chop mam, Tiger Palm, to mam. O. Okej, dobra, zostaniemy tym. Are you sure? Yes, I am. Wybrałem specjalizację. Okej. Co dostałem? Okej. Dobra, co to muszę zrobić? Tiger Slain. Broken Bamboo Stalk. Okej, czy muszę bić coś i coś zebrać, tak? Okej, to bijemy. Tygrysy.
I am out of range.
Ja to potrzebuję 3 chi aż. Ha. Fajnie, mogę stunować go. No długo nawet, nie powiem. Jak duży ma cooldown, 25 sekund.
That ability is not ready yet.
Dobrze. A gdzie muszę to zbierać? Też tutaj wszystko. Aha, widzę, okej. A, będę musieli go podważyć może. Statek, zobaczymy.
I cannot do that yet.
Fajnie.
Not ready yet. I cannot do that yet. Not ready yet. I do not have enough energy.
O nie. Zagapiłem się. <laughs> Dobra. Strasznie dużo to jest teraz takich biegających zwierząt i potworów, co troszkę to może przeszkodzić w pewnym momencie. Bo ni stąd, ni zowąd pojawi się taki tygrys na plecach. No i nic nie można wtedy zrobić. Albo spróbować się obronić, albo uciec tak jak teraz. No, inaczej bym zginął. Ja nie chcę mi się z cmentarza znowu biegnąć. No jejku, gdzie są te drewienka, które muszę zbierać? Coś, że tutaj zostało wyzbierane wszystko. Okej, to tygrysa sobie pokonamy. Chodź tu.
That ability is not ready yet.
Dobrze. O, mogę kaba używać? Mogę. To jest main hand. W sumie. 11, 12. Dobra, zobaczymy tak.
It is too far away. I need to get closer.
Gdzie są te palmy łamane, żeby zebrać? Ale krytyk.
Cannot do that yet.
O, jest tutaj. No proszę was. Czemu takie maluchy mnie atakują? No, z ciężkim sumieniem muszę je zabić. Nie fajnie. O, sword one hand. Dobra, mogę teraz zrobić coś takiego, że... Jeden sword. O. Prawie jak rogal.
I am out of range. I do not have a target. I need to get closer.
Dobrze. Okej. Kolejny tygrysek. Chodź tu.
It is too far away. Not ready yet.
Czyli on i tak tylko z pięści uderza. A ta druga rzecz to mi nie daje. 5, 3, 3. Ja zobaczymy. Bo on wali z pięści, to broń to jest tylko czysta statystyka bonusowa. Chyba. No nie, z tym wychodzę lepiej. Od 25 do 43. A to mi daje... To tak lepiej. Chociaż to jest od... Okej, to tak dobra.
Okej, mamy palmę. Czy bambu? Bambus, Boże, palma, co ja gadam.
I am out of range.
Tygrysków już mam pokonanych. Teraz, o nie, nie chce mi się. Jeszcze 4 palmy. Bambusy. W sumie.
That ability is not ready yet. It is too far away. Not ready yet.
Aha. Chwila, coś przetestuję tylko.
I need to get closer.
Aha. Okej. Zobaczymy, jaki to damage zadaje. Myślę, że to jest taki jednorazowy strzał po prostu. Cooldown do następny.
I am out of range. That ability is not ready yet. I need a target.
Zobaczymy na następnym celu, jak to działa. W sumie. Chodź tu. <laughs> Fajnie.
I need to get closer.
To rozumiem. Ramieny. O, jest. Dobra, idziemy dać. Dobra, jeszcze chodź tu.
It is too far away.
<laughs> Spoko. Dobrze, oddamy questy.
Strength and honor. Well met, Pandaren. The Horde stands by you.
Okej, teraz tyle. W następnej części dowiemy się, mam nadzieję, jak pozbyć się tego statku. Hej!